Jak wygląda Gessler bez sztabu makijażystów i fryzjerów? Mamy Z D J. Ru kreska nic widać od razu. Magda Gessler podzieli basi z fanami, witecznym Z D J. Jednak to, co przede wszystkim zwraca na nim uwagę, to brak charakterystycznej burzy loków i mocnego makijażu kreska u, do których przyzwyczaiła ju kreska nas gwiazda T V N U. Zwita. Mróz. Szalectwo. Piknie. Kolorowo. Zwita, podpisała fotografii Magda Gessler. Z D J, na którym prowadząca kuchenne rewolucje pokaza Basi Sautę, bardzo przypadło do gustu jej fanom. I wcale się nie dziwimy. Choru kreska nica jest znaczca, to wrót ponad czterysta komentarzy większo to komplementy. Jest pani idealna. Piknie bebyszczysz. Pani Magda jak zawsze olniewa. Naturalna pikno. A jak wam się podoba Magda Gessler w takim naturalnym wydaniu? Hot or not?
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.